Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z powrotem. Wracamy do Rimworlda. Po, kurczę, ostatnich katastrofach. O Jezus, co tu się działo? Co tu się działo? Ja już nie grałem tu teraz jakieś dwa lub trzy dni. W sumie jak sobie przypominam, co, co my tam, <laughs> co się tam wyprawiało, to mi po prostu włos na skórze się prostuje. Jakaś masakra. Ej, tu w ogóle mam jakieś fajne statystyki. To są statystyki bogactwa. Więc ogólnie cały czas się bogacimy. Z, z tym, że no, hmm, bywa z tym bardzo różnie. Szczególnie jeżeli chodzi o, o ludność. <laughs> Z ludnością bywa bardzo źle. A nawet bardziej niż bardzo. No ale dobra, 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 kto by się tam przejmował. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Mm, zaraz, bo tu mamy takich różnych rudków. I co oni ogólnie, co oni ogólnie potrafili. Więc mamy Doka, który był dobry w wynajdywaniu. I mam nadzieję, że go mamy przypisanego do wynajdywania. Hmm, czemu ja mam Doka, James Doc. Aha, bo Doc to jest koleś, którego musimy przekonać do nas. Tak samo Sonja chyba, tak mi się wydaje, że tak chyba miało być. Dobra, trzeba ich tu przypisać, żeby próbować ich przekabacić na naszą stronę, więc mamy, przepraszam, mamy tak, mamy McKaya, McKay mamy, która jest dobra w, chociażby w kopaniu i konstruowaniu i w skillach socjalnych jest taka se. Mamy Minoka, czyli wojownika, którego udało nam się zwerbować. Tam chyba nawet to jest chyba niewolnik, który tutaj, dosłownie niewolnik, którego tutaj wykupiliśmy, który jest genialny w bitce i no nie najgorszy w strzelaniu. No i mamy Azlana, który, który jest także dobry w bitce, w strzelaniu i w skillach socjalnych. No nie jest źle. Nie jest źle. Z tym, że tak, brakuje mi im takich, taki, takie jakby to ująć, takiego charakterku, więc tak. Juna to McKay to będzie pani... Kogo mamy na czacie fajnego? Kto by chciał być Lun Juną? Juna Rickson McKay. Rickson McKay. E, tu Minok to będzie bezmózgi wojownik, to to będzie e, Ruler. O, bezmózgi wojownik, a tu będzie pan Devixon. Devixon, dobra. Ach, więc Rickson, pani Ricksonowa, to powinna być pani Ricksonowa. Ricksonowa, o. Tak, pani Ricksonowa. Próbuję tutaj chyba przegabacić ich teraz, widzę. Tak, rozmawia sobie z, z kim? Z Dokiem. Z Dokiem rozmawia, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hmm. Kto się zajmuje pożywieniem? Taka podstawowa kwestia. Gotowanie. Ricksonowa. Mhm. A Ricksonowa na jakim miała poziomie gotowanie?
Pomyślmy, pomyślmy, pomyślmy. Słabym, więc trzeba tutaj odpalić. Gotowanie niestety na niskim poziomie, bo niestety nie, nie mamy tu nikogo, kto byłby dobry w gotowaniu, z tego co mi się wydaje. Nie, dosłownie nikogo nie mamy, kto byłby dobry w gotowaniu. Co ty idziesz tu zrobić? Idziesz naprawić te worki, super, tylko ja potrzebuję, żebyś się zajęła, moja droga, właśnie gotowaniem. Gotowanie w tym momencie jest ważniejsze niż cokolwiek innego. Dobrze, żeby teraz nic nam zbyt szybko nie napadło, bo byłoby mi bardzo smutno. Może no, zajmij się gotowaniem. Dziaduwo. Dziaduwo, zajmij się gotowaniem. Dobra, na szczęście tutaj przy tym nie będzie zużywane pożywienie mięsne. Zaraz, ciekawi mnie, czy teraz tak, bo tu mamy ogólnie dziczyznę i T P. Czy ta dziczyzna może się ogólnie popsuć? To jest dobre pytanie. A czy ktoś ogólnie uprawą się zajmuje? Bo tu widzę, że tu chyba niespecjalnie ktokolwiek się zajmuje uprawą. Dobra, niech się roller zajmie uprawą. To wydaje mi się w tym momencie najsensowniejsza opcja. Sonja dostała infekcji karku. Hmm. Ciekawe. Ktoś się nią, chyba Devixon się nią zajął, wydaje mi się. Eee, neck, tak, infection. No niedobrze, niedobrze. Będę robić co Xerixon pisze. Nie ma, jesteś tylko kobietą. No ogólnie mamy ten problem, że nikt się nie zajmuje gotowaniem aktualnie praktycznie. No to jest dość spory problem. Ale zaraz coś na to pomyślimy. Ach, co tu jest? Mhm. Aha, zaćmienie słońca, co w sumie nam zbyt dużo nie robi, bo tak czy siak my czerpiemy energię geotermalną, więc tym się niespecjalnie musimy martwić. Dobra, Rixnowa w końcu robi jakieś pożywienie. E, czy oni mają tutaj... Czy oni są najedzeni? No z głodu nie umierają, tak? Kurde, dobrze byłoby tego doka naprawdę przekabacić. Gdybyśmy doka przekabacili, to kurde, to byłby, to byłby miód. To byłby naprawdę miód. Nawet nie lepiej... Kurde. Devixon jest lepszy w gadce, ale ma słabszą naukę tej gadki, nie? I tu może być pewien problem. Hmm. No fajnie, gdyby się udało któregoś przekabacić, kurde, nie? To byłoby naprawdę ekstra, no ale nie jest łatwo. Nie udało się, ale ma dwadzieścia cztery procent szans na przekabacenie. Devixon Sondzie, Sondzie. Więc ogólnie to jest dużo, to jest bardzo dużo, więc na pewno niedługo uda nam się Sondzie przekabacić, ale mówię, ja tego doka bym z chęcią przekabacił, nie? Czy mamy jakiś statek w okolicy? Niestety żadnego statku nie ma. Zaznaczyli tego, ale ja nie mam medykamentów, wiesz co? Takie małe ale. E, mam znaczy medykamenty, ale problem jest taki, że ja nie mam medykamentów żadnych, więc tu może być pewien problem. Niestety.
Dobra, nie udało się. Strip Sonja. Dobra, nic tu niestety nie zrobimy w tym momencie. Dobra, trochę żarła zebraliśmy, więc mam nadzieję, że uda się tego żarła trochę zrobić. O, bardzo dobrze. No Sonja, Sonja, przekabać się na naszą stronę, bo przyda nam się dodatkowa para rąk do roboty. Naprawdę, kurde, nie udało się. Ona może nie jest jakaś genialna w czymkolwiek, ale każda para rąk w tym momencie będzie na wagę złota. Naprawdę to będzie coś mega ważnego. Tylko tak mnie ciekawi, jak w ogóle zdrówko naszych tych, yy, naszych misiaków. Ricksonowa jest zdrowa, Devixon jest całkowicie zdrowy, Roller też jest całkowicie zdrowy, no to dobrze. To dobrze zwiastuje. To dobrze zwiastuje. Hmm. Tylko tak. O. My tu mamy nadajnik. Ja bym w sumie... Hmm, hmm. Ja to bym w sumie tak myślę, że tą pilę to można byłoby opchnąć. Chwila, dokąd tu jest? Wiecie co, zrobimy w sumie... Zrobimy na zewnątrz stojaki na broń, coś czuję. Zaraz, gdzie były stojaki na broń? Moskit, myśl, myśl, myśl. Struktury, production, furniture, jest. Stojaki na broń zrobię jeszcze na zewnątrz. O, bardzo ładnie. Chciałbym, żeby tutaj była tylko taka najważniejsza broń. Na przykład nie chcę tutaj piły na przykład, tak? Nie chcę łuków. Chociaż może ten, ten łuk by się przydał. Tego, tego, tego. No. Tak może być. Pistoletów też tutaj nie chcę. Nie chcę Enfieldów w środku. Granatów, mołotowów. Tego. Dobra. Więc mam nadzieję, że ktoś tym się prędzej czy później zajmie, żeby to przenieść. Może rollera dajmy, żeby to przeniósł. W sumie to chyba nikt tego nie przeniesie, podejrzewam. No trudno. Idź polować. E, nie muszę iść polować, bo jedzenia to ja akurat mam, to znaczy mięsa to ja mam. Gorzej, jeżeli chodzi o warzywka. Właśnie z warzywkami jest w tym momencie o wiele gorzej. Z warzywkami w tym momencie jest o wiele gorzej. Dobra. I to będziemy potem mogli sprzedać, nie? W ogóle mam jakiegoś tragarza. O, tragarz, tragarz, tragarz. To się jest wyznaczone. Są Roller i Devixon. Mhm. No dobrze, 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 dobrze. Tyle dobrego. Co ta Rixnowa robi? Czy Rixnowa tu gada z nimi teraz? Tak, ona z nimi gada. Niestety nie udało się ich prze przekabacić na naszą stronę. Kurde, przydałoby się.
A tak czy nie? Nie, nie. To było po prostu zakończenie zaćmienia. Kurde, już, już byłem taki happy, że coś nam się uda osiągnąć. Wow, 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 jebło. Jebło! Aha, no tak. Walnął, walnęło, kurde, było spięcie. Bo to wszystko jest na powierzchni, to wtedy no, średnio, średnio działa. Wiecie co, w ogóle się zastanawiam, że można byłoby walnąć. Mamy trochę tego metalu z tego, co tu widzę. E, moglibyśmy jeszcze troszeczkę tutaj, o właśnie, ochronić w postaci kolejnych, mm, kolejnych wieżyczek. To nie byłby zły pomysł. I tutaj damy jeszcze tak. Dobra, będzie dobrze. No i czekamy na rozwój sytuacji aktualnie, bo aktualnie w sumie niespecjalnie mamy co robić w tym momencie, kompletnie. Widzę, że mm, Rixnowa zajmuje też się więźniami. Ja w sumie niespecjalnie tego chcę. Wolałbym, żebym się Devixon tylko zajmował więźniami. E, dlatego, że Devixon jest w tym w tym momencie najlepszy. Co tu Devixon w ogóle nosi? Devixon nosi trochę metalu. O, fajnie, fajnie. Całkiem miło. Mm, w ogóle są to jakieś surowce, których na przykład, którymi moglibyśmy się zatroszczyć? No, chyba niespecjalnie. Kto w ogóle zajmuje się polowaniem? Polowaniem zajmuje się, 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 się Devixon. W sumie niech lepiej, jakby roller się zajął tym. Wydaje mi się. Mam takie przeczucie, e, że to by było lepsze, lepsze w wykonaniu. Hunt. Może w sumie coś po... Na coś zapolujmy w sumie. Zawsze to trochę dodatkowego mięska. No i można byłoby pomyśleć, co zrobić z tymi wszystkimi skórami, których mamy aż nadto. Boże, co za budynki potrzebują prądu? Aha, bo ja tu zbudowałem wieżyczki, a nie doprowadziłem do nich prądu. No, no nie mądrze, nie mądrze, nie mądrze. Nie ma co tamto. Dobra, tu. A ta wieżyczka chyba sama w sobie dostanie prąd, ale dobudujemy tutaj. Eee, mają dywaniki. Mamy dywaniki? Dywaników chyba jeszcze nie mamy, mi się wydaje. Jak na mój gust. Dobra, jak oni tu chodzą? Oni chodzą, kurde, tak, nie? Tu możemy wbudować jakiś taki deptak. Rzekłbym. Co jest? Co jest? Co jest? No nie, piraci! <laughs> No jakie grzechy. A, sąd... Ej, zaraz, Sonję przekapiciliśmy. O, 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 o. Tylko Sonja, uzbrój się. To jesteś dobra w... Dobry, dobra, dobra. Dobra w strzelaniu, słaba, no trudno, no ale lepszy ryc niż nic.
Więc teraz tak, yy, potrzebujemy kogoś, kto zajmie się budowaniem, tak w trybie ekspresowym. Riksonowa do boju, do budowania. Yy, I mówię, przegapatrzyliśmy naszą stronę Sondzie. W czym ona jest dobra? Ona jest dobra w medycynie, więc może się zajmować też medycznymi sprawami. A doktoring, niech ona będzie od medycznych, od wardenowania też może być, od wynajdywania ewentualnie też może być, od kopania na pewno może być i od konstruowania, i od naprawiania. Mm. Szondra może też sprzątaniem się zajmować w sumie. A, tragarzowaniem, ścinaniem, gotowaniem nie, łowiectwem nie, chociaż w sumie konstruowaniem też może się zająć, naprawianiem też. Dobra. Dobra, co ona tu robi, Boże? Kobieto, zajmij się budową, bo mi coś zaraz trafi. Budowanie. Ryksnowa tak samo, do roboty. Rzecz Sonja, co ty, kobieto, robisz? Gdzie ty jesteś? Tu. Tu. Budować to, bo zaraz będzie lipa straszna. No. Jest prąd? Jest, dobra. Wieżyczka ma prąd, super. Niech się... Yy, zaraz, zaraz. Czy Sonja oberwała? Co się z nią stało? Aha, infekcja. No tak, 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 tak. Czy możemy z nią coś zrobić? No właśnie niespecjalnie, bo nie ma nawet... Kurde, skąd zamówić... A coś czuję, że Sonja może źle skończyć. Mam takie przeczucie. Hmm.
No, Sonja potrzebuje pomocy ewidentnie. Dobra. Weź tutaj trochę ponaprawiaj, posklejaj Sonję. Oho, idzie atak. Dobra, wszyscy do boju. Wszyscy pobudka. Bez wyjątku. Uuu, nic z niego nie zostało. Tego też nic nie zostało. Roller. <laughs> Przykra sprawa, ale <laughs> długo nie pożyłeś. Hmm. Sądżą się też nie nacieszyli, nie nacieszy, nacieszy, nacieszyliśmy. Hmm. Przykra sprawa. Dobra, chowajcie się lepiej. Dobra. Chwila, czemu on jest do nas przyda- przyjazny? Zaraz, czemu on jest do nas przyjazny? To jest dobre pytanie. Nie rozumiem. Jest, dobra, przechwycić go. W sumie ją. Jeszcze ona nam się przyda. Mm. Lepsza ona niż nikt. Cholera, no krwawa łaźnia. To taka straszna, nie? A miało być tak pięknie. A miało być tak pięknie. Hmm. Kurde, <laughs> miejsce na cmentarzu się kończy. To nie wygląda dobrze. To ewidentnie nie wygląda dobrze.
Czy tak, po pierwsze to my ze słabej strony, kurde, zaatakowali nas, cholera. My powinniśmy coś takiego tu zrobić. A to zdekonstruować. Wow, spora grupa tutaj do nas idzie. E, zaraz, to jest Min... Arminoka... Dobra, jak nas Minoce lubią, czy nas nie lubią? Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nikt nas nie lubi. Problem taki, że nikt nas nie lubi. Właśnie, co w ogóle się z Madeline? Czy ona mocno oberwała? No sporo. Sporo oberwała, nie ma co tamto. Może być problem z jej przeżyciem, podejrzewam. Nawet duży problem. Eee, jak tam gotowanie? Słabo. Bardzo słabo. Kurde, mega słabo. Nie mamy nikogo, kto potrafiłby cokolwiek sensownego przyrządzić. Dobra, trzeba będzie to z mięsa przyrządzać, widzę, bo innej opcji w sumie ja nie widzę osobiście. Mm, kurde, no. Słaba baza, bardzo słaba baza. <laughs> Mega słaba baza. No, nikt mnie nie lubi, to swoją drogą. Zbudujemy tu stojaki na broń. Mm, niech się Rixenowa zajmie budowaniem. Właśnie Rixenowa już powinna się zająć budowaniem, co ciekawe. Ale się nie zajmuje. No już zaraz, zaraz, wam, zaraz was pochowam, spokojnie. Jestem mam trochę mało rąk do roboty, nie wiem, czy zauważyliście. Ktoś do kogoś strzela. W ogóle po co oni tu są? Hmm, a przyszli nas, nam pomóc, wydaje mi się.
Dobra, trochę agave frutów. Nie, bez szału. Będąc szczerym, to bez szału. Dobra, trochę pożywienia tu nam tworzy Riksonowa. Przynajmniej będziemy mieć jakieś zapasy. Gotowanie, ono niestety nie jest wysokie, ale prędzej czy później się nauczy, podejrzewam. W ten czy w inny sposób. Kurde, tego doka bym bardzo chciał mieć, nie? Na swoich usługach, bo on jest dobry. To jest dobry koleś. Bardzo nam się przyda. Nawet bardziej niż bardzo. Może wiewiórka oszalała. <laughs> I tyle, jeśli chodzi o wiewiórkę. Yes! Yes! Jest, jest dok. Jest kurtyzana dok. Dobra, go trzeba do czegoś przypisać. On jest dobry w wynajdywaniu, więc to będzie jego podstawowa funkcja. W doktorzeniu też jest najlepsiejszy, więc to też będzie jego podstawowa funkcja. E, przy okazji niech pomaga w budowaniu, w gotowaniu niekoniecznie, w cięciu roślinek, w czyszczeniu też może być tutaj głównym czyścicielem, w sadzeniu. Innej w sumie opcji nie mam. Crafting to jest, to niech będzie też jego podstawowa funkcja. Jest, jest, jest. Super, dobra. To już znowu do przodu, znowu do przodu. Dobra, Doc. Kim ty będziesz, Doc? Kim ty będziesz? Ty, Doc, będziesz się u nas nazywał. A, Tymen. Tymen. Jesteś Tymen. Doc Tymen. Timemowski. Dobra, Devixon zajmuje się tutaj, widzę... Hmm, to właśnie, on do ich... <laughs> Do, do, na śmietnik wyrzuca ciała. O Boże. Oczywiście nie ma komu zbudować. O! To jest jeszcze ciekawe. <laughs> Ten, żółw zwariował. Oszalał. Boże. Koniec świata. E, teraz pytanie, co robi Riksonowa? Riksonowa, Riksonowa. Aha, będzie gotować. No, można i tak. Dobra, Riksonowa, ja bym chciał, żeby zajęło się konstruowaniem w tym momencie, a nie budowaniem. Jakaś Alaska chce do nas dołączyć. Ej, ona dołączyła do nas. Ej, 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 fajnie. I też ona jest dobra w wynajdywaniu. W plantażu, plantatorzowieniu jest nie najgorsza. Medycyna jest taka se, ale niech już będzie. Crafting też jest taki se, ale niech będzie. W strzelaniu to jest tragedia, no ale jakoś to przeżyjemy.
Cooking nie, patient nie, firefighting, mining. Do kopania nie, nie jest najlepsza, ale niech tam sobie będzie kopała. Super. Żądam lepszego pochówku. Spoko, spoko, zaraz będzie. Zaraz będziemy pochówkować. No, w końcu ktoś się zajmuje wynajdywaniem, kurde. Co ona to w ogóle ma na plecach? Ej, co ona to w ogóle ma? A, ty, ty, to jest ten, to jest... Yy, jak to się nazywa? To jest kamizelka. Ciekawe. Tylko mówię, ona jest tragiczna w strzelaniu i to mnie trochę martwi, więc um, co by jej tu dać? To jest dobre pytanie. Dajmy jej Enfielda w sumie. Dobra. I tu można byłoby walnąć osłonę jakąś. W sensie osłonę, w sensie wieżyczki. To może nie być zły pomysł, podejrzewam. Dobra. O, w końcu ktoś się zajął budowaniem grobów, więc w końcu wsadzimy tych ludzi do grobów, tam gdzie ich miejsce jest. Widzę, że mamy problemy z brakiem drewna. Trzeba będzie jakiegoś drwala w ogóle powołać, coś czuję. Eee, planting, plant cutting. Kto będzie w tym najlepszy? Tyman? Czy może Tyman, czy Ricksonowa? Hmm. No, niech Tyman się tym zajmie w sumie. Hospital bed. Dobra, wynaleźliśmy łóżko, łóżko kurcze lecznicze, to dobrze. Teraz zajmijmy się może stone cutting może. Hmm. Albo może krawiectwem. Mamy w sumie dużo, to krawiectwem się zajmiemy, bo mamy dużo tego kurde wszystkiego, to zajmiemy się tym krawiectwem. Tylko tak, mamy małe niedobory, jeśli chodzi o łóżka w tym momencie, widzę już. Eee, to zajmijmy się tym w sumie. Budujmy kolejne domki dla naszych milusińskich. No i dobrze, dobrze. Ej, w ogóle to są snajperki. M dwadzieścia cztery. Pozbądź się tych niepotrzebnych rzeczy. Dobra. Tu będą same wypasione bronie leżały. Nazwij nowego kolonistę. Alaskę, właśnie, Alaskę trzeba nazwać, tak. Tylko Alaska to jest pani. Jak ją nazwiemy? Wik Polowa.
Dobrze, Wikpolowa, dobra. Wikpolowa tu ładnie zajmuje się budowaniem. Właśnie, potrzebujemy kogoś, kto będzie tragarzył. I tu pojawia się problem, bo nie ma żadnego tutaj dogodnego człowieka, który mógłby się zająć tragarzeniem. No to może być problem. Dobra, chowa właśnie ciała. To mnie cieszy. Teraz pytanie, czemu nikt nie zajmuje się gotowaniem? Hmm, cooking, aha, bo w sumie nie ma kto się zająć tym gotowaniem. Dobra, niech Rikstonowa się zajmie gotowaniem. Tak czy siak. Ona musi tutaj wykształcić sobie skilla w gotowaniu, bo jak sobie nie wykształci tego skilla, to będziemy w pupie. Takiej dużej. Tylko niestety zanim ona tego skilla sobie wystarczająco wysokiego wykształci, to trochę to minie. Bo nikt raczej nie ma także możliwości jakiegoś tam zaawansowanego gotowania. A ja nawet... Mm, hmm, nie, nikt tu nie ma praktycznie żadnych predyspozycji do gotowania, praktycznie ich nie ma. Hmm. W ogóle Madeline jakoś się wykurowała, wylizała. Straciła tylko dużego palucha w prawej stopie. <laughs> O Boże. Czy nie jest źle? Ogólnie nie jest źle. Ach, building... A właśnie, bo tu nie dochodzi energia. To trzeba tutaj jakoś na to coś poradzić. W takim rozrachunku. O, bardzo... Wikpolowa bardzo ładnie się sprawdza, widzę, przy... Będziemy potrzebowali większego pola, czuję.